Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, w tym wideo chciałabym pokazać w taki sposób praktyczny, jak wygląda e-book o przyimkach miejsca. Ponieważ nigdy nie sprzedaję kota w worku i zawsze wszystkie swoje kursy przedstawiam po prostu w taki sposób praktyczny, albo udostępniam pierwszą lekcję, jeśli są to kursy online, albo jeśli chodzi o e-booka, już Wam za chwileczkę pokażę, jak on wygląda zarówno w wersji wydrukowanej, jak i w wersji elektronicznej. I tutaj na początku już bym chciała zaznaczyć, że bardzo proszę wszystkie osoby, które już mają e-booka, aby napisały krótką opinię tutaj na dole w komentarzu yy, na moim kanale na YouTubie, zwłaszcza tutaj, bo ten filmik będzie dostępny, mam nadzieję, przez długie lata dla wielu osób. Yy, Dobrze, w ogóle co to są przyimki miejsca? Przyimki miejsca to są te wszystkie krótkie słowa, które nam sprawiają bardzo duży problem. Wszystkie krótkie słowa, które wskazują, że chcemy iść do danego miejsca albo w danym miejscu jesteśmy, byliśmy, w danym miejscu czekamy na kogoś, albo w danym miejscu pracujemy. Po prostu albo odpowiedź na pytanie dokąd idę, do kościoła, na plac zabaw, do domu, do pracy, do magazynu i tak dalej. Albo odpowiedź na pytanie gdzie, w domu, w szkole, w przedszkolu, na placu zabaw, na parkingu i tak dalej. To są przyimki miejsca. Na pewno tutaj przyznacie mi rację, że to nie jest prosta sprawa, że one są dosyć, że tak powiem, skomplikowane. Dobra, przedstawiam Wam, jak to wygląda. Moi drodzy, jeśli chodzi o wersję wydrukowaną, to w sprzedaży są takie właśnie książeczki. I tutaj mamy wszystko dokładnie opisane. Tu nie ma koloru, ale wszystkie te informacje, które są ważne, są pogrubione, także są tak wyszczególnione po to, żeby to, co jest tutaj dosyć ważne, było po prostu tutaj w taki sposób, że tak powiem, pokazany jasny, w taki podkreślony. Moi drodzy, w ogóle w tym e-booku, oprócz tych wszystkich jakby przyimków, jest bardzo dużo przykładowych zdań. Tu mamy w ogóle różne rozdziały, czyli przyimki, które używamy, chcąc powiedzieć, że idziemy do danej osoby. Yy, przyimki, które używamy, chcąc powiedzieć, że jedziemy lub lecimy do danego państwa, miasta. Tu są wypisane wszystkie, jeśli ktoś wie, że są wyjątki, wszystkie te wyjątki. O, na przykład tutaj. Yy, także tu jest naprawdę bardzo dużo bardzo fajnych że tak powiem, ym, informacji. Ale tutaj na końcu, w ogóle ta książeczka składa się, to jest rozmiar A pięć. Ile tutaj mamy stron? Mamy sześćdziesiąt siedem stron. A tu na końcu mamy aż sto miejsc. I w jaki sposób korzystamy? To jest tutaj poukładane alfabetycznie w języku polskim. Czyli chcemy powiedzieć, że idziemy na przykład na festyn. To szukamy, tak? Festyn, ja, das Fest. I tutaj mamy po prostu odpowiedź na pytanie, jak powiedzieć, że idziemy, czyli odpowiedź na pytanie dokąd, aufs Fest oder zum Fest. A że byliśmy na festynie, na przykład wir waren auf dem Fest, tak? Czyli takie gdzie, na festynie, auf dem Fest. Czyli wszystkie te sto miejsc mamy tutaj podane przyimki, czyli odpowiedź na pytanie dokąd, wohin i kolejna tabela, odpowiedź na pytanie gdzie. Naprawdę bardzo praktyczna rzecz. Ym, oprócz tego, tej wersji wydrukowanej, jeszcze wysyłam dwie lekcje wideo na maila i zawsze dla wszystkich, którzy zakupią wersję po prostu wydrukowaną, też wysyłam wersję elektroniczną. Po prostu jakby ktoś chciał, nie wiem, zobaczyć, jak tam, jakich tam kolorów użyłam. Także jak ktoś zamówi wersję wydrukowaną, otrzymuje wersję wydrukowaną, wersję elektroniczną i dodatkowo dwie dodatkowe lekcje, w których jeszcze tam mówię dużo, dużo dodatkowych, ciekawych rzeczy, dlatego warto zawsze te dwie lekcje jeszcze obejrzeć. Wersja elektroniczna to jest po prostu wersja elektroniczna, czyli jakby to samo, co jest w książeczce, tylko w wersji elektronicznej. Tak, tutaj mamy spis treści. Co to są przyimki miejsca, dlaczego są tak skomplikowane, jakich przyimków używamy do mężczyzn, kobiet, osób w liczbie mnogiej, zaimków osobowych. Tutaj mamy też y, tłumaczę różnicę między in, nach, auf, zu, an, bo bardzo często tutaj mamy z tym problem. Ym, ogólnie to nie jest takie proste, na wiele tutaj, że tak powiem, rzeczy nie ma, nie ma konkretnych takich zasad, ale moi drodzy, ja się staram to, to w taki sposób tłumaczyć jeszcze na tych lekcjach dodatkowych, aby to troszeczkę po prostu poczuć, bo można to zrozumieć, w jakikolwiek sposób można to zrozumieć. Ważne wyjątki, też tu jest fajny rozdział Warto zacząć myśleć jak Niemcy. Na razie Wam nie zdradzę, o co tutaj chodzi. I to jest po prostu wersja elektroniczna. Ona jest tańsza, wiadomo, ale tu też są użyte kolory. Także, moi drodzy, zawsze sobie to można wydrukować, tak? Jeśli ktoś ma taką możliwość, zawsze można sobie wydrukować. Tak jak mówię, tu pod każdym rozdziałem są przykładowe zdania. Jest ich naprawdę, jak ktoś lubi zdania, <laughs> a dużo osób lubi zdania gotowe, to naprawdę tutaj będziecie mieć bardzo dużo przydatnych zdań.
Także moi drodzy, w taki sposób to wygląda. Jeśli ktokolwiek chciałby zamówić, to tutaj na dole w opisie, ale również w komentarzu podeślę Wam linka yy, do strony, gdzie można zamówić tego e-booka. Tam są też po prostu takie ogólne informacje. Jeśli ktokolwiek z Was ma jakiekolwiek dodatkowe pytania, to pisać albo wiadomości prywatnej do mnie, albo tu na dole w komentarzu. Jeszcze raz powtarzam, wszystkie osoby, które już mają, które zakupiły, zachęcam do komentowania, do po prostu tutaj wyrażania swojej opinii. Mam nadzieję, że będzie pozytywna, a jak będzie negatywna, to też będzie. <laughs> Byleby zachować kulturę w treści, którą piszecie, bo, bo to jest dla mnie jakby najważniejsze, że można wyrazić swoją opinię, nawet negatywną, ale bez obrażania, bo jak ktokolwiek tutaj przesadzi, to ja takie osoby, nie wiem czy wiecie, ale zawsze blokuję. Dobra, no to dziękuję bardzo za uwagę.